Kto się odważy zjeść kotlety z kani, ponieważ właśnie jest sezon, ale powiem Wam, że gdybym je zbierała sama, nie ma opcji, żebym je dotknęła. Ale skoro zebrał je ktoś inny, no to zabieramy się za robienie. Na początku w zimnej wodzie musimy grzyby dobrze oczyścić i kiedy właśnie będą wilgotne, solimy je z każdej strony, tak żeby ta sól weszła między blaszki. W międzyczasie nagrzewamy olej i wyciągamy trzy talerze. Na jednym talerzu będzie mąka pszenna, na drugim jajka z dodatkiem papryki słodkiej, gałki muszkatołowej oraz pieprzu. Trzeci talerz to bułka tarta, a jak lubimy, możemy zamienić na panko. Takie kotlety z kani wystarczy raz obtoczyć w mące, następnie w jajku oraz w bułce tartej i praktycznie od razu smażymy. Gotowe są wtedy, kiedy są złote z każdej strony, no i najlepiej je odsączyć na papierze. Jest to idealny zamiennik naszego klasycznego schabowego i naprawdę smakuje bardzo podobnie. Więc jak zjecie i przeżyjecie, to dajcie znać, jak wyszło.